No bo to... Szczerze, wiecie, dlaczego dis jest jebany? Ja wam coś powiem.
Dzięki za suba.
I powiem wam coś a propos tutaj niektórych youtuberów. Patrzcie. Macie powiedzmy Disa. Dlaczego dis był jebany przez całe życie? Dlaczego? Dlatego dis był jebany przez całe życie, bo za każdym razem, jak mu pisali JD i tak dalej, to on się spinał. On się spinał, wyzywał wszystkich i tak dalej. I ludzie tym bardziej się nakręcali na niego, bo tym bardziej chcieli mu dojebać, bo widzieli, że się spina, widzieli, że to go rusza i chcieli coraz bardziej, coraz bardziej ten. Coraz bardziej, coraz bardziej. Dzięki za 2 złote. Jakby go dojebać. I dlatego stąd wzięło się JD i wszyscy go dalej jebią do tego momentu.
Francuzuk. 2 złote. Krwa, nie wyzywajcie mnie, nie piszcie Jeff, bo toka jej donatę wysłałem i ją wyzwalem, jeba fagate.
Więc jeżeli ci piszą, czy cię wyzywają, możesz, dobra, jeżeli cię to rusza, okej, nie pokazuj tego na live, że cię to rusza. Wyłącz live'a, popłacz się kurwa w poduszkę, ale nie pokazuj tego na live, bo to jeszcze bardziej ludzi nakręca.